Powiem Państwu, że powoli tracę nerwy, jak oglądam kolejne te filmiki z udziałem premiera Donalda Tuska, które opowiada kompletne bzdury na temat działań swojej ekipy. Już Wam mówię o kolejnej takiej sprawie, no bo kilka dni temu Tusk nagrał taki filmik, w którym pokazuje szwajcarską gazetę. Mówi, no my się tam nie chwalimy, ale od czego mamy Szwajcarów? Zobaczcie, tutaj pisze szwajcarski dziennik, że potrzeba więcej Warszawy w Berlinie. No i że czego brakuje Niemcom, a dziś mogą Niemcy zazdrościć Polakom. Odwagi, wzrostu, deregulacji, no robimy, nie działamy. No i tak sobie patrzę, tak sobie myślę i, i proszę bardzo, o. To na, na przykład mamy środowy, środowy nasz dziennik. Zablokowali terminal kontenerowy. Zablokowana budowa terminalu. Zablokowany rozwój polskiej gospodarki. Niemcy i organizacje ekologiczne zacierają ręce. Umowa na budowę terminala kontenerowego w Świnoujściu trafia do kosza. Panie premierze Donaldzie Tusku, robimy, nie gadamy, czy wstrzymujemy, nie gadamy? Może tak to powinniśmy zacząć mówić. Wstrzymujemy, nie gadamy. Donald Tusk. To jest, to jest takie, jak człowiek siedzi w tej polityce, jeżeli ją tak komentuje z dnia na dzień, każdego dnia, czyta te wszystkie informacje, patrzy na to, co się dzieje i nagle widzi tego Donalda Tuska, który mówi, że mamy jakiś super wzrost gospodarczy, że w ogóle super są odważni, że deregulacja, jeszcze zaraz do tej deregulacji przejdziemy, Niemcy nam aż tego zazdroszczą, to krew się w żyłach gotuje. Naprawdę. No bo właśnie, weźmy tę deregulację. Pamiętacie, co było w ubiegłym roku? Yy, czy to było jeszcze w tym, już w tym roku? W tym roku, przepraszam, już mi się my, mylą yy, lata. Powstał specjalny zespół do spraw deregulacji, którym miał kierować biznesmen Rafał Brzoska. Pamiętacie? Było? Było! Oczywiście, że było coś takiego. Tusk zorganizował takie spotkanie, oczywiście wszystko wyreżyserowane, jak w putinowskiej Rosji. Tu Donald Tusk tak dużo wszystkich pomawia, ten Putin, tamten Putin, popatrz chłopie na siebie, co ty robisz, jak ty się zachowujesz. Wszystko wyreżyserowane. Siedzi Rafał Brzoska, czeka biznesmen, Tusk mówi, tu panie Rafale, patrzę na pana, może pan się podejmie. Pan zrobisz nam deregulację. No to Brzoska, no wiadomo, super sprawa, no to tego, dobra, zrobię. Brzoska miał swój zespół. Brzoska miał też swój prywatny podmiot, który miał przeprowadzić deregulację. Wszystko miało iść super. Wszystko miało się stać, wydarzyć. No i co? No i Brzoska poległ. Nie było żadnej deregulacji, nic nie wprowadzono. Po prostu Brzoska cichutko wycofał się z tego wszystkiego, bo on chyba zauważył, że Z politykami to się nie da. Że nie da się z nimi nic załatwiać, nic zrobić. Kto działa w innej branży, ten nie chce i, i odnosi w niej sukcesy. Kto jest biznesmenem, kto próbuje po prostu swoich sił w innych obszarach i odnosi sukces, nie chce mieć nic wspólnego z politykami, bo po prostu poziom z nimi pracy, dyskusji jest fatalny. Nie da się nic załatwiać. Zresztą, nie wiem, czy wy pamiętacie, chociaż tutaj nie wiem, czy, czy poległ Jacek Bartosiak w C P K też na tym, czy, bo Jacek Bartosiak przez jakiś czas, ekspert, geopolityk, przez jakiś czas kierował C P K i budową C P K, no bo był z wielkim zwolennikiem C P K. I też Polek odszedł bardzo szybko, stwierdził, że z politykami nie da się nic załatwiać. To nie jest dla niego praca, kiedy on musi ulegać, co chwilę się na coś zgadzać, co chwilę słyszeć, że kogoś gdzieś trzeba włożyć do roboty i tak dalej. To i być może to też był efekt Brzoski, ale najważniejsze to wszystko jest to, z tego, najważniejsze jest to, że nie zrobiono żadnej deregulacji. O czym mówi Donald Tusk? No i on się będzie, on się będzie chwalił, prawda? Że coś tam jest do przodu. Ale tu, gdzie ma sukces w ostatnich dniach, no to rzeczywiście tu się, tu, tu go należy pochwalić. Gdybym był politykiem Silnych Razem, to na pewno bym go chwalił, aczkolwiek no, nie jestem politykiem, wyborcą Silnych Razem, bo to, co się dzieje w kontekście Zbigniewa Ziobry, to przechodzi ludzkie pojęcie. I ta radość z tego, ten Zembaczyński w tych mediach, który opowiada, ach tak, miejsce Ziobry jest w więzieniu. Ostatnio przyniósł Zembaczyński jakieś niejawne dokumenty do telewizji polskiej w stanie likwidacji. Już politycy opozycji mówią, jak on mógł to przynieść, to chyba powinna go czekać za to kara. Łazić do telewizji z niejawnymi dokumentami. I Zembaczyński zaczął teraz taką narrację. Znaczy, mnie mu się wydaje, że on jest jakiś super inteligentny, no ale mu to i w mojej ocenie nie wychodzi, on się ośmiesza. Zaczął Zembaczyński opowiadać wszędzie narrację, że yy, wszędzie jest dezinformacja. Pewnie mój kanał to dezinformacja. Telewizja Republika to dezinformacja. Wszyscy są programowani, że Ziobro to wcale nie jest przestępca, że jest chory, a to wszystko jest nieprawda. Nawet tam mówiąc, odpowiadając na jakieś pytanie do Telewizji Republika, no nie odpowiada normalnie na pytanie Telewizji Republika, tylko mówi, że to jest dezinformacja, wszyscy kłamią, nie wpłacajcie na tą stację. Zobaczcie, co oni robią z waszymi mózgami, Zembaczyński mówi. Ja bym chętnie powiedział, co Zembaczyński robi z mózgami ludzi. Albo co zrobił sam ze swoim mózgiem, bo ten człowiek kiedyś był inny. Bardzo się zmienił. Um, I, i robią, ja, chcą jechać walcem po sprawie Zbigniewa Ziobry, nie zważając na to i na fakty, które za, za, zaistniały, że Zbigniew Ziobro jest człowiekiem chorym i że opinia biegłego prokuratury, który według Ziobry i według ich współpracowników nawet nie zbadał Zbigniewa Ziobry, to jest naprawdę dziwna opinia. Ja bym chciał, żeby Zbigniew Ziobro, jego stan zdrowia został oceniany przez niezależnych biegłych. No przepraszam bardzo, ale no, trudno jest mi takiego biegłego uznać za niezależnego, jeżeli on nawet, jeżeli faktycznie nie widział nawet Zbigniewa Ziobry. Ta sprawa cuchnie na kilometr. I tu tak, tu Tusk ma sukces. Tu widać, że on ostatnio promienieje, jest radość na jego twarzy, bo jedynie co mu wychodzi, to rozliczenia polityków PiSu. I ja nie chcę być jakimś wielkim obrońcą Zbigniewa Ziobry, ale, ale patrzę na to, co się mu próbuje przypisać i jeszcze raz, Zembaczyński mówi, że e, rozbrojmy tę machinę dezinformacji. Zbigniew Ziobro sam nie ukradł nic, ale dysponował pieniędzmi z Funduszu Sprawiedliwości jak swoimi. No tak, mógł nimi tak dysponować, panie pośle Zembaczyński. Ustawa na to pozwalała. Był pan już posłem wówczas opozycji, mógł pan wówczas protestować. Nie zrobił pan tego. Zbigniew Ziobro mógł pieniędzmi z Funduszu Sprawiedliwości dysponować jak swoimi, ponieważ zakładała to ustawa i ustawa y, regulowała to, że mógł przeznaczać na różne fundacje, podmioty i inne tego typu miejsca właśnie środki z Funduszu Sprawiedliwości. Wasz błąd w opozycji, żeście tego nie blokowali, żeście wówczas głośno o tym nie krzyczeli. Może ta ustawa wówczas wyglądałaby inaczej, a tak przeszła przez Sejm, Senat, prezydent ją podpisał. A dziś do całej sprawy próbuje się na siłę, na siłę dopisać jej elementy przestępcze. No, zobaczymy, jak to się obroni w sądzie. Także gonimy Niemców, nie? Hej.